Jesteśmy w Elektroniku. Ze mną na kanapach Eliza Godlewska, Alan Ruczyński, autorzy, twórcy filmu Tylko do świtu, który w tym roku dostał się do konkursu krótkich metraży w Gdyni. I o tym filmie właśnie będziemy dzisiaj rozmawiać.
Dzień dobry.
Cześć.
Powiedzcie mi, dwójka młodych twórców podejmuje temat historii bezdomnej kobiety po rozstaniu z mężem, 50-letniej, na rozstaju dróg. Czemu taki temat? Skąd w ogóle pomysł na film?
Przez cały proces pisania tego filmu zabraniałam mówić, że to jest film o bezdomnej. Dlatego, że wydawało mi się, że właśnie to nie jest film o tym, tylko to jest film o jakimś zachowaniu godności, o tym, co zrobić w jakiejś ekstremalnej sytuacji. A poza tym zawsze czuliśmy, że to wcale nie jest takie odległe od naszego życia, że każdemu może się to przydarzyć. A poza tym tak naprawdę punktem wyjścia od samego początku były problemy mieszkaniowe i to był temat, który chcieliśmy na pewno poruszyć. Tylko bardzo długo też szukaliśmy sposobu i formy, jak to zrobić, o czym dokładnie opowiedzieć. Historia Romy to jest złożona historia kilku kobiet, które spotkaliśmy. Jak zaczęliśmy drążyć ten temat, okazało się, że to wcale nie jest takie odległe i obce, tylko dzieje się gdzieś wokół znajomych, czy nie wiem, znajomych naszych znajomych. No i dlatego postanowiliśmy o tym opowiedzieć.
A te kobiety są świadome, że stały się inspiracją do powstania filmu?
Chyba nie do końca, chociaż jedna z nich oglądała ten film ostatnio i było to bardzo smutne, bo napisała, że bardzo jej się podobał, ale ma nadzieję, że kiedyś jej życie da temat do jakiegoś bardziej optymistycznego zakończenia. Natomiast chyba nie miała świadomości, że gdzieś została, że to, co ona przeżyła, zostało gdzieś z nami i o tym opowiedzieliśmy. No ale jednocześnie obejrzała i wiedziała, że zidentyfikowała się z tym, więc myślę, że gdzieś tak to było w niedopowiedzeniu.
A tak z technicznego punktu widzenia, bo przedstawiłam was jako twórców, natomiast wchodząc w szczegóły, to oboje odpowiadacie za scenariusz i reżyserię, ty, Alan, za zdjęcia. Jak wyglądała współpraca między wami? Bo to jest trudno, żeby wizje były na tyle zgodne, żeby na przykład nie było jakichś nieporozumień, nie mówię, że kłótni, ale jak wygląda współpraca między wami tutaj przy Tylko do świtu?
Czy to jest tak, że my od początku studiów pracujemy ze sobą? To już jest nasz trzeci film. No, razem siedzimy, piszemy scenariusz, razem gdzieś tam szukamy pomysłu na film. Raz to wychodzi od Elizy, raz wychodzi ode mnie. Właściwie taki podział na reżyserkę i operatora jest tylko na planie, bo tam Eliza zajmuje się aktorami i emocjami, a ja jestem odpowiedzialny za stronę techniczną.
za światło, za kamerę.
Mnie się wydaje, że praca w duecie ma jednak więcej plusów niż minusów, mimo tego, że te wizje muszą się ze sobą połączyć. U nas jest tak, że to się dzieje i nie wiem dlaczego, tak po prostu pracujemy ze sobą już długo, więc nawet jeżeli są jakieś kłótnie i każdy z nas ma na coś inny pomysł, to udaje się to jakoś wypracować wspólnie. A wydaje mi się, że jednak reżyser, mimo tego, że film to jest praca zespołowa, zawsze jest jednak w tym sam. Od początku do końca musi ten projekt po prostu dowieść do końca, a my mamy ten komfort, że możemy się ze sobą podzielić jakimiś rozczarowaniami czy sukcesami, częściej jednak rozczarowaniami i jakoś się wzajemnie a po prostu stymulować do tego, żeby działać i żeby nie zaprzestać pracy nad jakimś projektem, bo coś nie wyszło.
Ale to faktycznie były takie momenty, że któryś z was chciał przerwać pracę nad Tylko do świtu, miało dość i już chcieliście zrobić coś nowego, a druga osoba jednak popchnęła to do przodu?
Myślę, że chyba nie było tak, że chcieliśmy przestać pracować nad tym, ale mieliśmy momenty, kiedy zastanawialiśmy się nad tym, co zrobić jeszcze, jak ten scenariusz poprawić, bo bardzo długo pisaliśmy ten scenariusz, więc myślę, że mieliśmy jakieś takie momenty zwątpienia, czy to, co chcemy zrobić, w ogóle jest możliwe i to czy to się w ogóle uda.
No tak, to była trzecia, nawet nie trzecia wersja scenariuszowa, tylko trzeci scenariusz tak naprawdę, który dotyczył tego tematu. Więc ten proces troszeczkę trwał.
No właśnie, a co z tym scenariuszem? Czyli napisaliście scenariusz, a jak to się odniosło na ekran? Ile udało się przenieść ze scenariusza do filmu? Może coś się nie udało? Jeżeli tak, to dlaczego? A może jakieś po drodze decyzje podejmowaliście już na planie, że coś na przykład wam nie działało?
Wydaje mi się, że jednak dużo się udało przenieść. Już też nie pamiętam, bo ciężko, musiałabym wrócić do scenariusza. Już jednak oglądając ten film nie pamiętam, co dokładnie było na papierze. Wiem na pewno, że chyba w montażu chronologicznie poprzestawialiśmy trochę tę historię, to na pewno. No i też ostatecznie zdecydowaliśmy się na to, żeby nie weszła chyba jedna scena, bo uznaliśmy na planie, że ona jest zbędna i jest jakimś powtórzeniem informacji, natomiast później w montażu czegoś nam brakowało, więc to może był ten błąd. Ale tak to wydaje mi się, że dialogi, wszystkie te sceny, które wymyśliliśmy, one zostały zrealizowane i faktycznie są w filmie.
Powiedziałaś teraz o dialogach, więc chciałabym płynnie przejść do tego, co jakby jest tym mięsem u was w filmie, czyli do głównej roli. Co było największym wyzwaniem w pracy z aktorem, który jednak jest, na nim ta cała siła i emocjonalność tego filmu leżała?
No, z Ewą pracowało się super. No, Ewa Bułhak i Anna Moskal to po prostu fajne babki. I prywatnie, i zawodowo jakoś, no bardzo była chemia i dziewczyny podpowiadały nam i przed planem, na próbach, i na planie jakieś rozwiązania.
Tak, a z drugiej strony miały do nas jakieś wielkie zaufanie, którego na początku nie byłam w stanie zrozumieć, bo wydawało mi się, że jednak przyszły na plan studencki, a były tak bardzo otwarte i tak chciały, żebyśmy my przejęli tę inicjatywę i prowadzili je w tych rolach, że to było wspaniałe. Spotkałam kogoś, kto może mi bardzo dużo dać, kto może mi pomóc, a jednocześnie mi ufa i to było niesamowite, więc takich wyzwań nie było, no bo z nimi się po prostu wspaniale pracowało. Na planie też było super. Czasami trzeba było coś zrobić inaczej i one absolutnie w to wchodziły, ufały temu, że to się musi udać. I wydaje mi się, że też oczywiście z tego, co mówią, to było dla nich jakieś doświadczenie i po prostu miła przygoda w te wakacje, zeszłe właściwie.
Czyli mówicie, że tak, scenariusz w miarę się udało przenieść na ekran tak, jak chcieliście, praca z aktorkami się układała dobrze, a co poza tym, jakie wyzwania na planie mieliście? Czy mieliście jakieś problemy, co wam sprawiło, bo mieliście sceny też, można powiedzieć, może nie masowe, ale jednak pojawiło się dużo statystów. Co było największym wyzwaniem w tym filmie?
Nie wiem, wydaje mi się, że chyba największym wyzwaniem zawsze są takie okoliczności, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Na przykład nawałnica z gradem, ulewa, która zalała nam lampy jednego dnia. I to były z pozoru proste sceny właśnie między Ewą a Anią, czy między Romą a Anielą, a okazało się, że nie jesteśmy w stanie ich zrealizować tego dnia, bo po prostu pada deszcz, oświetlenie nam moknie, wszyscy mokną. No i to było chyba największe wyzwanie, bo trzeba było nagle stanąć i zastanowić się, co zrobić, żeby te sceny powstały, bo bez nich tego filmu nie ma. Nie ma też pieniędzy na dodatkowy dzień, nie ma czasu na dodatkowy dzień. Więc siedzieliśmy i układaliśmy właściwie ten kalendarz jeszcze raz, manewrując trochę scenami, żeby ostatecznie wszystko, co zaplanowaliśmy, się udało. Więc to chyba było takie największe wyzwanie. A poza tym montaż myślę, że był wielkim wyzwaniem, że jednak mieliśmy film, który dział się naprawdę, nie wiem, w 14 lokacjach i mogliśmy tym z jednej strony manewrować, a z drugiej strony jednak już w pewnym momencie nie wiedzieliśmy, która droga jest słuszna. Właściwie najbardziej oddaje to, co chcieliśmy powiedzieć i dla mnie osobiście w ogóle montaż jest strasznie trudnym czasem i bardzo go nie lubię, więc tutaj dodatkowo było wielkie, wielkie wyzwanie.
No tak, no i w międzyczasie chyba po pierwszym dniu zdjęciowym już sprawdziliśmy jak jedną ze scen i też doszliśmy do wniosku, że nam się nie podoba, że można to zrobić lepiej i no i tutaj też Trzeba to oddać całej ekipie i aktorkom, że no, po prostu przekręciliśmy ją z korzyścią dla filmu.
Skoro minął rok, to jest to dobry moment, żeby tak sobie to podsumować, że już widzicie ten efekt końcowy. I teraz pytanie, co jest na tym ekranie? Czy to, co widzicie, napawa was dumą? I co byście chcieli, żeby widz poczuł oglądając po obejrzeniu filmu?
To chyba już po pierwszym pokazie w Krakowie, czy w ogóle już na montażu było widać, co nie wyszło, co można byłoby poprawić i im dalej od planu, to więcej jest takich rzeczy.
Nie wiem, myślę, że nie mam czegoś takiego, że napawa mnie duma, bo absolutnie nie. Wydaje mi się, że po prostu to jest krok do tego, żeby zrobić kolejny film, bo to, czego się nauczyliśmy, może nam coś dać w przyszłości. Ale mam takie poczucie, że no to, co było w scenariuszu, udało się przełożyć na ekran. Oczywiście najważniejsze dla nas było to, żeby ten film budził emocje. No i to widzowie muszą ocenić, czy takie emocje budzi. Oczywiście bardzo miłe jest to, kiedy ktoś do nas pisze i nam o tym mówi i nie jest to nikt znajomy, że faktycznie obejrzał, że się wzruszył. To jest super, to jest taka wartość najważniejsza. No ale wydaje mi się, że dużo można było poprawić. Jak teraz na to patrzę, czasami myślę, że można było zrobić zupełnie inne sceny, dużo dodać albo zrobić zupełnie inną historię na ten sam temat. Ale to już jest zamknięty etap, no i teraz trzeba po prostu zastanowić się, co dalej. No, tak mi się wydaje.
No, zależy nam na tym, żeby odbiorca mógł, żeby utożsamił się z tą postacią głównej bohaterki. Nawet jeśli nie doświadczył aż tak wielkiego problemu.
Chciałabym zapytać o coś, co dało wam inspirację, ale takie stricte filmowe. Czym się inspirujecie wy jako twórcy i jakie to znalazło odniesienie w Tylko do świtu? I czy są jakieś filmy, może są jacyś reżyserzy, malarze, może to była muzyka? Co was zainspirowało od tej strony twórczej?
Wiadomo, że zawsze inspirują nas chyba najbardziej filmy, które oglądamy, jakieś historie. Nie, już nie wiem, jaki film dokładnie, ale było bardzo, no mnie najbardziej inspirowały w pracy nad scenariuszem kobiece bohaterki, których jest coraz więcej, ale wciąż mało. I na przykład seriale, które oglądałam właśnie z takimi silnymi postaciami. Bardzo chciałam, żeby właśnie Roma taka była, żeby była kobietą, która takim twardym krokiem idzie przez życie. To była taka inspiracja. A jeżeli chodzi o jakieś wizualne rzeczy,
No tak, jeszcze zależało nam na tym, żeby Roma nie była ofiarą, tylko żeby była właśnie bohaterką z krwi i kości.
Z takich tytułów to sobie, no nie wiem, Party Girl na przykład.
Tak, to jest taki film, który jest bardzo ciekawy, ponieważ główną bohaterkę gra tam matka reżyserki i to jest film o tej bohaterce, ale wciąż to nie jest dokument, a fabuła. I właśnie tak, to była jakaś taka główna chyba inspiracja, albo Gloria, ale nie wersja amerykańska, tylko taka pierwsza. No w ogóle kino europejskie, dla mnie chyba to jest takie, jest największą inspiracją. Bardzo lubię Reygadasa i chyba najbardziej ostatnio zrobił na mnie wrażenie jego film Nasz Czas, do którego wracam. I to są bardzo dalekie inspiracje, to jest zupełnie o czymś innym, no ale jakby staramy się jakoś zachować ten sposób opowiadania, że to nie wszystko musi być dopowiedziane, pewne rzeczy mogą być w geście, gdzieś tam, w jakichś drobnych rzeczach i mi się marzy, żeby tak opowiadać, żeby móc kiedyś zrobić taki film, który będzie trwał 3 godziny i będzie właściwie o jednym temacie, ale wciąż będzie gdzieś tam wybitnym dziełem, tak jak jego kino dla mnie jest gdzieś wybitne.
A tak wracając zupełnie do początków waszej drogi filmowej, czy od samego początku, kiedy pojawił się w waszym życiu film i kiedy to nastąpiło, to było dążenie do tego, żeby reżyserować, czy w twoim przypadku robić zdjęcia? Jak to opowiedzcie o swoich początkach?
To już trwa dobrych parę lat i chyba zaczęło się od Pingwina. Jest film z lat 60. Po prostu spodobał mi się sposób opowiadania i pomyślałem, że też chciałbym opowiadać swoje historie. Później byłem w klasie filmowej, chodziłem na jakieś akademie filmowe i to było bardzo teoretyczne. Aż zdecydowałem się pójść do szkoły filmowej i to zmienić i faktycznie robić filmy.
Wydaje mi się, że to na początku chciałam malować i chciałam w ten sposób gdzieś tam siebie wyrażać, ale bardzo szybko zdałam sobie sprawę, że wcale nie jest to sposób, nie jest to coś, co bym chciała robić w życiu. Więc myślę, że to był jakiś taki długi proces. Później chciałam pracować przy filmach, ale na pewno nie reżyserować, bo uważałam, że to jednak jest coś, co nie wiem, jakoś miałam takie poczucie, że to jest na tyle trudne, że raczej wolę organizować te plany. Ale kiedy zaczęłam to robić, to uznałam, że absolutnie to jest coś zupełnie innego. To jakby produkcja jest bardzo ważna, ale ona nie ma nic wspólnego z filmem i z tym, co właściwie chciałam robić, więc tak mocno ewoluowało to po różnych ścieżkach. Ale myślę, że to było już pod koniec liceum dopiero miałam taki pomysł, żeby coś zrobić i żeby spróbować jakoś iść w stronę filmową.
A jakie macie plany dalej? Bo tutaj już uchyliliście rąbka tajemnicy, że coś się dzieje scenariuszowo. Czy możecie coś powiedzieć?
Takim celem od samego początku moim było to, żeby zrobić debiut przed 30. Jest już to prawie <laughs> niemożliwe, ale może jeszcze coś. No ale chcielibyśmy zrobić jeszcze krótki metraż, jeden albo dwa i w ramach takiej wprawki, żeby jeszcze się sprawdzić przed czymś dłuższym. No i pisać po prostu, pisać jakieś nowe historie i szukać na nie pieniędzy, żeby działać.
Też mamy pomysły, których nie da się wydłużyć po prostu. To są scenariusze typowo na krótki metraż i tak jak Eliza powiedziała, to po prostu będzie kolejna wprawka. Chcemy jeszcze poćwiczyć, wypróbować pewne patenty, zanim przejdziemy dalej.
Bardzo wam dziękuję za tę rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
To my dziękujemy.
Będziemy mocno trzymać kciuki za Tylko do świtu na festiwalu w Gdyni. Także powodzenia, trzymamy kciuki.
Dzięki.
Dzięki.